Nie działają wycieraczki. Tutaj. Jego sygnał zatrzymanie stałe, czyli no ta pozycja 0 ogólnie.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Noż ja pierdolę po prostu, kurwa. Coś mnie zaraz strzeli. No i dalej biegnie. Tutaj na rezystor. Z tego rezystora biegnie. Wiecie co, na spokojnie sobie przeanalizowałem schematy i wygląda na to, że wszystko jest ok. Wypiąłem też UCH i BSI i wydaje się, że wszystko jest ok. Już wam tłumaczę. Tutaj w kwestii tego zwarcia między masą a tym pinem małego biegu, to sytuacja wygląda tak. No teraz nie ma zwarcia, bo jest odpięte u BSI. Jak podepnę, to będzie z powrotem tutaj zwarcie. Sprawa wygląda tak, że kiedy wycieraczki nie pracują, przekaźnik jest zwarty do masy, dlatego na tym pinie jest cały czas masa. Szybki bieg działa trochę inaczej. Ten sygnał praktycznie jest tylko połączony z przekaźnikiem, czyli szybkiego biegu. To jakby idzie przez dwa przekaźniki, załącza te dwa uzwojenia jakby. Nie wiem, jak to tam dokładnie jest zbudowane w tym silniczku, ale tutaj powinno być zwarcie na wyłączonej wycieraczce. Zaraz sobie podepnę wszystko jeszcze raz i sprawdzimy, czy się w ogóle jakiekolwiek napięcie pojawia. Jeśli chodzi o zwarcie z tym, one prawdopodobnie dlatego występuje, ponieważ WCH, no tak przynajmniej pokazuje miernik, że to jest zwarcie, ale jeśli robię na test diody, to pokazuje normalnie, że jest spadek napięcia, napięcie rośnie, czyli ładuje się jakiś kondensator. Ogólnie na tej linii jest cały czas 4,5 V bez podpięcia, także ten układ cały czas bada, czy ten sygnał jest ok. Sprawdziłem sobie jeszcze ten stary silnik. Najpierw go rozebrałem, zobaczyłem, czy tam wszystko w porządku. Oprócz, nie sprawdzałem tylko środek, bo on jest sklejony, trzeba by to zaraz rozbijać, rozklejać. Ale na krótko normalnie działa. Pin piąty z tej strony. Będzie widać, będzie widać. Masa jest na budowie, więc nie trzeba podłączyć masy. Piąty tutaj. Czyli tak, czwarty pin działa. Piąty pin działa. Także silniczek jest sprawny. Teraz sobie z powrotem podepnę UCH, BSI. Podepnę tu silniczek, albo na razie nie będę w sumie podpinał. Wypnę te piny i sprawdzę, czy pojawia się jakiekolwiek napięcie. Jeśli nie będzie napięcia, a słychać te przekaźniki, to prawdopodobnie coś nie tak z przekaźnikami może być. Chociaż nie rozumiem, skąd ten komunikat o zwarciu. No być może jest uszkodzone UCH i jemu się wydaje, że jest jakieś zwarcie. No bo naprawdę na tej linii tu kurwa szarpałem te przewody i tu w kabinie nic się nie dzieje, no nie wiem. Kurwa, to jest zagadka ogólnie. Także dobra, wypnę jeszcze te dwa przewody. Albo w sumie na razie wypnę jeden.
Zobaczymy, czy po podpięciu UCH i włączeniu wycieraczek pojawi się jakiekolwiek napięcie.
Later.
UCH BSI jest wpięte i teraz powinno pokazać no 0 ohmów, czyli że jest zwarcie. Tak jak mówiłem, to jest prawidłowe zachowanie na wyłączonym zasilaniu ogólnie, bo przekaźnik zwiera do masy. Także teraz sobie zobaczymy, czy pojawi się napięcie. W sumie to powinno się pojawić, ponieważ pin sygnałowy jest odłączony, także on UCH widzi, że wycieraczki nie są w pozycji 0, więc od razu po włączeniu tak zwanego zapłonu powinny się cofnąć do pozycji 0. Także powinno się coś pojawić, zaraz zobaczymy. No i nic nie ma. Włączę wycieraczki. Na chwilę było słychać przekaźnik. Słychać przekaźnik drugiego biegu. Jeszcze zobaczymy ten drugi pin od razu. Może na nim się coś pojawi. Kurwa, no nic nie ma. Kurwa, 12 V teraz mam na to normalne? Chyba nie. Wcześniej było 4,5 V. No to ciekawe. Kurwa, coś tu jest. A, odpięło zasilanie. Teraz się zastanawiam w sumie. Ale nie, no nie ruszy wycieraczek. Może trzeba skasować błąd po prostu. Tak, najpierw skasuję błąd. Zobaczymy, czy błąd w ogóle zniknie.
Dobry plan.
No dalej jest to zwarcie. Odepnę ten pin całkowicie od UCH.
One eternity later.
Pin wypięty. Jeszcze sobie sprawdziłem, czy na pewno dobrze wypiąłem. Ale zgadza się, tam jest zahaczony przy akumulatorze. Także teraz wpinam kostkę bez tego pinu. Zobaczymy, czy będzie jakiekolwiek zwarcie pokazywało. Nie ma. Normalnie działają wycieraczki teraz. Znaczy w sensie słychać przekaźnik. No już nie słychać. Już jakieś błędy wyrzuciło, zaraz zobaczymy. To jest zwarcie. Dalej jest zwarcie, no widzicie. Przewód odpięty, no to UCH, no niestety. Czyli może jednak nie powinno być tam zwarcia w jedną stronę. Ogólnie to dupa. Dupa zbita! Czyli pewnie teraz skasuję błąd, to się znowu zresetuje. Skasowało, teraz zadziałają pewnie przekaźniki. Uwaga.
Tak. No, próbuję rozkminić, co tu się stało. Niestety, porównując ze sprawnym UCH, wszystko wydaje się ok. Ogólnie sygnał biegnie do tego jednego SRM-a. Nie wiem, za co on odpowiada. Prawdopodobnie jakoś zbiera sygnały i wysyła dalej do głównego mikrokontrolera. Jeśli chodzi o BSI, jeden pin nadpalony. Prawdopodobnie, raczej na pewno to jest pin od tego, od podgrzewania tylnej szyby. Tak o, nic tu złego nie widać. To jest właśnie to wypalanie tego pinu z tej strony. To jest do zrobienia, to jest tam pierdoła. Tak o, wszystko tutaj jest ok.
Eventually.
Na szybkęsa wpiąłem drugie BSI. Zobaczymy, czy teraz pojawi się napięcie. Proszę bardzo. Wywaliło błąd. Teraz jak poczekamy, to znowu będzie można włączyć. Także kurwa, wychodzi na to, że jest walnięty przekaźnik w tym BSI. Także to jest potwierdzenie moich słów z początku. Tak to właśnie działa, tak sobie UCH ustala, że jest kilka tam sekund, coś jest nie tak. Wyłączamy. I nie spalimy silnika. No to jak widać działa. Prawdopodobnie jest problem z przekaźnikiem. Myślę, że zostawię temat tego BSI na inny odcinek. Ja go naprawię. No bo kurwa, nie będę tutaj oddawał swojego BSI, to miał być do fałki, one, zobaczcie, żadnych przypaleń nie ma. Działa wszystko, no. <laughs> Także jest od inicjalki. I tak w ogóle to się nie różni z tym od Privilege, także no... Trzeba te numery porównać, bo to patrzę, kurwa, kurwa, te numery są ogólnie, nie wiadomo, co chodzi z nimi. Ale działa. Także widzicie, ten błąd jest bardzo mylący, można stracić kupę czasu, szukając tam, gdzie nie trzeba. W sumie mogłem od razu pomierzyć, czy są te napięcia, ale powiem tak, no słychać przekaźniki było słychać, no wydawało się, że to pracuje. Także no tak to jest właśnie, to jest typowa królowa lawet. Filmów pewnie z niej nie zabraknie aż do złomowania.
3,000 years later.
Wiecie co? Udało mi się kupić przekaźnik. Nie dokładnie taki sam jak był, ale zamiennik. To jest numer zamiennika. Nie wiem, za bardzo nie mogę znaleźć do niego schematu, ale to jest jakby to samo, bo jest podwójny, bez mostka. Przez przypadek na szybko zamówiłem o podobnych numerach, ale bez tej końcówki T i bez ep2f. I on jest jakby pojedynczy, ma w środku mostek wbudowany. Także widzicie, dwa piny mniej ma, nie? I on no za bardzo się nie nadaje, lepiej nie kombinować. Dlatego mówię, taki numer jest do kupienia bez problemu. Przekaźnik już zamontowany, przy okazji wymieniłem ten jeden pin. Nie chciałem się go skrobać, pomyślałem, że wymienię, bo i tak trzeba było tutaj zrobić taki mały drucik, bo ta ścieżka była już nadpalona, słabo się trzymała. Tak więc i tak to auto pójdzie na złom za 2-3 lata, więc myślę, że do złomowania raczej to wytrzyma. Jeszcze tu mi zostało poskrobać to wypalanie, żeby kostka dobrze dochodziła i składam to do kupy, montuję do auta. Zobaczcie, BSI to tam, że tak powiem, chuj. Tutaj dopiero wypaliło ładnie. I teraz trzeba by wymienić całą tą szynę z kości plus ten pin. Także na razie póki lato jest, to ja dole ten przewód trochę wyżej, żeby on tutaj nie przeszkadzał. I tak myślałem, że kupić po prostu gdzieś używaną kostkę, podmienić pin, ale w sumie po co? Wywalę ten pin, co dorabiałem z BSI, wypuszczę gdzieś bokiem. W sumie to można nawet z tego wypuścić, kurwa, nie trzeba się pierdolić. Można bezpośrednio z przekaźnika wypuścić. Jeszcze zobaczę, jak tu gdzieś będzie takie ładne dojście, wypuszczę zewnętrzny przewód i dam po prostu inną kostkę. Pojedynczą kostkę, tylko jeden pin. Wiadomo, no gdyby to nie był gruz, no to bym to zrobił porządnie, tak jak powinno być, czyli fabryka. Druga kostka, może by się udało gdzieś to nowe dorwać. Ale na razie, no na razie zrobię tak, mówię, to auto i tak pójdzie na złom. Nie ma co się nad tym tutaj spuszczać. A widzicie, mało brakowało i byłby pożar jeszcze. To jest, patrzę, wiecznie ten sam problem, podgrzewana tylna szyba. Czy to Laguna 1, czy Laguna 2. Ciekawe, jak w Lagunie 3 zrobili. Też pewnie bali, bo to Renault.
Żeż ty kurwa dziadu jeden.
No i dobra, BSI z nowym przekaźnikiem zamontowane. Uwaga, chwila prawdy.
Wszystko działa. Szybki bieg. Tylna. Działa. No i co? Także to tyle w tym temacie. Pozdro. Tak jeszcze przyszło mi na myśl, że w sumie to nie poruszyłem przyczyny problemu. Tutaj jakby przyczynimy się według mnie trzy rzeczy. Jedno to przebieg, drugie to czas, wiek raczej auta, a trzecie to to, że ten mechanizm nie od wczoraj się zacierał. To już degradowało się latami, prąd na silniczku wzrastał i po prostu przekaźnik dostawał po dupie. Także taka dobra rada, jeśli macie jeszcze sprawne te mechanizmy, naprawdę lepiej tam zajrzeć, bo to kurwa kwestia czasu, że one padną. I jeszcze nie widziałem kurwa <laughs> Laguny, żeby te wycieraczki w nim nie latały po prostu w ta ośka. To zawsze jest wywalone, lepiej to wyjąć, poczyścić, zrobić, ewentualnie kupić nowe jak się da.
Much, much later.
Korzystając z okazji, że film jeszcze nie jest zmontowany i trafiła mi się wymiana szyby w Lagunie, to tak może jeszcze dodam, że właśnie warto sobie serwisowanie tego mechanizmu zaplanować przy okazji wymiany szyby. Jeśli macie na przykład pękniętą szybę, macie termin tam za 2-3 dni u specjalistów, no to co stoi na przeszkodzie, żeby sobie wziąć i wyszarpać ten mechanizm. Nawet tutaj bez szczypania się, bo szyba niestety nie jest tak, tutaj ten klej się tu nie kończy, że to wszyscy chyba wiecie, tu jest jeszcze numer WIN i szyba gdzieś mniej więcej dotąd dochodzi. I już tu się robi ciasno, żeby wyjąć ten mechanizm. Dlatego jest ryzyko, że można tą szybę uszkodzić. Jak ktoś jest nieuważny, nie ma dwie lewe ręce, to jest ryzyko. Jeśli macie szybę pękniętą, wyrywacie to i tyle, bez tam szczypania się z tym, że coś pęknie, bo i tak szyba do wymiany. Macie zrobiony temat. Jeszcze panowie od montażu szyby wam podziękują, że wycieraczki sobie lekko zejdą, a nie na przykład teraz ledwo, ledwo ściągnąłem standardowo, bo prawdopodobnie nigdy nie było ściągane. Szyba jest oryginalna, ale szyba była oryginalna, więc szyba 22 lata, mechanizm 22 lata. Mechanizm chodzi dobrze. Ale właśnie o to chodzi, żeby on w dalszym ciągu był sprawny, a nie, że teraz zamontujemy szybę, za pół roku strzeli mechanizm i trzeba gdzieś uważać, delikatnie wyjmować, Boże, tutaj tego. Dlatego właśnie korzystając z okazji, że tu mi epoksydy schną, zaraz będę szybę nową wklejał, to sobie teraz wyjmę mechanizm, ja go przeserwisuję i 100%, że on przejeździ to auto. Można by też powiedzieć, że możecie to zlecić zakładowi, który wam będzie szybę wymienił, ale ja bym tu się nie łudził raczej. Żaden zakład, który zajmuje się stricte szybami, nie będzie się bawił w takie pierdoły, chyba że dostarczycie im po prostu drugi mechanizm. Wtedy są no, 3 śrubki, kostka i po robocie. A tak no, mówię, to może ktoś na to trafi, to niech sobie przemyśli temat, jeśli ma szybę do wymiany, żeby nie zaglądać tu dwa razy.
Także tego. No i właśnie tyle miejsca jest po zamontowaniu szyby.